Do ciebie czy do kamery mam to mówić? Akcja!
Blablabla. Dobrze was widzieć z powrotem.
Siemano!
Edyta Górniak, naprawdę wielka gwiazda.
Mamy zaszczyt usiąść koło największej diwy w historii polskiej muzyki.
Trochę się obawiam kontaktu. Nie wiem, co z tego wyniknie.
Przyjęłam zaproszenie do tego programu, ponieważ lubię podziwiać, lubię wsłuchiwać się. Głos to jest dusza.
Zdaję sobie sprawę, że moja obecność tutaj w tym programie nie jest oczywista.
Z takim powiewem świeżości, troszkę bardziej jazzowym.
Jestem jakby z zupełnie innych rejonów muzycznych niż ci, którzy na ogół tutaj zasiadają.
Zrobiła świetny film.
To jest fajne, że każdy z nas ma swoją szufladkę i po prostu otwieramy wszystkie. Wejdzie każdy do tej, który będzie chciał.
Spotkanie z tymi dziewczynami na planie to będzie dla mnie wielka przygoda.
Jestem strasznie podekscytowana, jak małe dziecko po prostu.
Tak naprawdę najbardziej nie możemy się doczekać tych przesłuchań w ciemno, bo to jest najciekawsza rzecz, to jest takie misterium. Co się stanie, kto to będzie.
Będę szukała ludzi, którzy mają dar przekazu.
Liczy się tylko dźwięk, no to jest piękne.
Najfajniejszym elementem programu jest to, że można wpłynąć na czyjeś życie. Tak naprawdę bezpośrednio.
Magia muzyki.
Nie zgodziłbym się na udział w innym programie.
Dobrze, że znowu jest kompan i zawsze będzie dobrze.
Będzie się działo. <laughs> Mam nadzieję.
The Voice of Poland. Jesienią w Dwójce.